I rozkminiam, żeby teraz zaatakować tego frędzla, który pozwala nam na handla, handlowanie z ludźmi. Bane Ostrze Cienia. Dobra, Bane Ostrze Cienia. Będziemy go ścigać za nogę. Możliwe, że minąć bossa. To ten? Dziad? O w mordę! To boss jest! U, ty cwaniaczku, ty. O kurde, jaki ma... O! Elegancki chłopak. O, w mordę. Oj, nie wiem, czego pokonam za pierwszym razem. Hmm. Co on ich tyle wyfarmił? Skąd was tyle się wzięło? Aha, że... No tak, rzeczywiście. Masz rację, Fulpiu. Że mam mechanikę, że mogę być pod przykrywką, więc on też chodzi pod przykrywką. Zgadza się, to ma sens. O, jest. Nie no, silny jest. On też dobrze drewno widzę farmi. Dobra, mamy pierwszy ten etap. O, w mordę, ale mi sprzedał. Oj, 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 dostałem stuna. Oj, oj, oj. Dobra, łyknę? Mam nadzieję, że zdążę. Dobra, git. A, i znowu jest dwudziestu Avengersów. No i który jest prawdziwy? Ja jednak nie? Spoko. A grałeś w Hogwart? Chodzi ci o ten Hogwart Legacy. Ta gierka z Harrym Potterem jakby. To nie miałem okazji. Cena jakby była za duża. Ale fanem Harry'ego Pottera jestem. Że oglądam Harry'ego Pottera nie wiem ile razy. Ale na pewno nie raz i nie dwa. To mogę ci powiedzieć z miejsca. Dobra, jest ten Bane. Dobra, lejemy dziada. Zresztą silny jest dziad. Ja bym łyknął ci... O, w mordę.
Oj, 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 dobra, chcę łyknąć potę.
Quick kill.
O, w mordę.
This is the eternal night.
Silny dziadyga. Znaczy...
Go for the
O nie, dzień jest. No chcę go pokonać. O, w mordę, stun.
shadows. Obey me. Don't resist.
Serio? Tak mi ograłeś? Leży. Dobra, mamy cię. Mamy cię.
Never
Dobra, leży. Kurde, no ten też był silny. Fajny mechanizm. Fajny, fajny. Zrobi sobie ten Hogwart. No ja nie, no ja nie miałem okazji. Ale z tego, co y, udało mi się czasami tam obejrzeć jakieś shortsy, bo mi wyskakiwały, bo przez jakiś czas się interesowałem właśnie tym Hogwartem. Jako że tym y, fanem jestem trochę tego Harry'ego. To no nie powiem, fajnie to wyglądało. Fajnie. Też myślałem ostatnio, bo chyba było w promocji, jak było e, festiwal, coś tam na Steamie, że jakaś promocja ogólnie. Się zastanawiałem, czy czasem nie kupić, ale później jakoś tak przyszło, że nie kupiłem. Nie wiem, jaki był dokładnie dlaczego. Chyba ten V-Rising miałem yy, na celowniku, żeby w to dograć, bo gra mi się spodobała. No i tak wyszło, że jednak tego Hogwarta nie dorwałem. Jeszcze w międzyczasie miałem Rimworlda grać, ale dałem sobie z tą grą spokój, bo, bo to wciąga za bardzo. Tak Folkiu pisał. Dobra, zobaczmy, co to za, za czar kolejny. Mamy dash. Skocz w wybranym kierunku, unikaj pobliskich wrogów przez dwie dwie sekundy. Twój atak następny zadaje dwadzieścia pięć procent dodatkowych obrażeń, wywołuje potępienie. Zadaje pięć procent wrogom mającym poniżej trzydzieści procent zdrowia. No dobra, zobaczymy tego dasha, jak wygląda. I zielony, spoko.